Hare Krishna. Dzisiaj chciałbym poruszyć taki temat. Czasami ludzie pytają się mnie, czy jestem wegetarianinem. Are you veg? Non-veg? Veg? Vegetarian? Czy jesteś wegetarianinem? Kiedy miałem 15 lat, to tak się złożyło, że zainspirowałem się do tego, żeby nie jeść mięsa. Przyszedłem po szkole do domu i powiedziałem mojej drogiej mamusi, która gotowała mi jakąś zupkę na mięsie, że od dzisiaj jestem wegetarianinem. O dziwo mama przyjęła to bardzo pozytywnie. Już na następny dzień było pożywienie bez żadnego mięsa w moim domu dla mnie robione. Także była to bardzo taka fajna sytuacja pod tym względem. I tak, to miałem wtedy może 15 lat. I przez wiele lat myślałem o sobie, że jestem wegetarianinem, chociaż to w żaden sposób nie definiuje człowieka w sposób wymierny. No bo co to znaczy, że ktoś jest wegetarianinem? To tylko mówi o jego jakimś tam kierunku żywieniowym, który obrał, natomiast w żaden sposób nie świadczy to o jego tożsamości, nie wyjaśnia to nam tak naprawdę niczego. No tak czy inaczej, ludzie pytają, czy jesteś wegetarianinem? I często mówimy tak, jesteśmy wegetarianami. My, ludzie z Hare Krishna, jesteśmy wegetarianami. Tak się czasami przedstawiamy. Ja nie mówię, że to zawsze jest, nie chciałbym powiedzieć, że to jest coś, czego nie należy nigdy robić, natomiast chciałbym, żebyśmy, może chciałbym się podzielić tym, co przeczytałem w jednym liście Śrila Prabhupada na ten temat. To jest mocny list, także jeżeli nie jesteś gotowy na jazdę bez trzymanki, to wysiądź już teraz, bo możesz wypaść po drodze i poturbować się. A jeżeli przygotowałeś się albo czujesz, że masz na to siłę, to zapraszam, będzie niezła jazda. Tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo istotny list, bardzo ciekawe rzeczy Śrila Prabhupada tutaj wyjaśnia, ale na pewno dla wielu mogą być ciężkie do przełknięcia. No niemniej jednak mam nadzieję, że poruszy to nas do głębszego zrozumienia tego, kim jesteśmy, co sobą prezentujemy i w jakim kierunku w naszym życiu powinniśmy iść i jak możemy prezentować to właśnie, kim jesteśmy.
Albo w jaki sposób możemy odpowiadać na pytanie, czy jesteśmy wegetarianami. Niewinne pytanie, ale odpowiedź, zaraz zobaczymy, tutaj jest bardzo, bardzo poważna. Ten list odnosi się do, czy ten fragment listu, bo ja czytam fragment listu tylko, ten fragment odnosi się do propagandy w gazecie, w magazynie Back to Godhead, który Prabhupada wiemy, że zaczął wydawać już w 1941 albo 4 roku. No i później jego uczniowie dalej prowadzili, do dzisiaj <clears throat> jest ten magazyn prowadzony. Także Prabhupada pisze tutaj tak: jeśli chodzi o propagandę przeciwko rzezi zwierząt w Back to Godhead, proszę nie drukuj żadnych obrazków pokazujących, jak krowa jest mordowana w naszym Back to Godhead, w naszej gazecie. Nie pokazujcie takich obrazków. To zanieczyści całą atmosferę. Samo to jest bardzo fajną tutaj wskazówką dla wszystkich, którzy chcą w jakiś sposób nauczać, dzielić się świadomością Kryszny. A czasami są takie materiały ciężkie używane do tego, żeby właśnie ludziom przekazać to, że nie powinni jeść mięsa. Są takie filmy, Meat Your Meat, chyba coś takiego jest. Tego się nie da oglądać. To, co tam się dzieje, to jest po prostu okropne, naprawdę straszne. No tak czy inaczej, Prabhupada tutaj właśnie wyjaśnia, że te rzeczy zanieczyszczają atmosferę. I dalej mówi, my nie jesteśmy po to, aby poruszyć uczuciami innych przeciwko zarzynaniu zwierząt. Nawet tak zwani wegetarianie, którzy nie przyjmują Krishna Prasadam, czyli pokarmu ofiarowanego Krysznie, są tak samo grzeszni jak niewegetarianie. No i tutaj można by się podrapać w głowę, tak? Że jak, że wegetarianie są tak samo grzeszni jak niewegetarianie, jak to w ogóle możliwe? Prabhupada mówi dalej, tak czy inaczej. Nasza propaganda jest inna, aby uczynić ludzi świadomymi Kryszny, co automatycznie uczyni ich skłonnymi do bycia przeciwko jakiejkolwiek rzezi zwierząt. Zgodnie ze Śrimad Bhagavatam, jedna żywa istota jest pokarmem dla innych żywych istot, czy to wegetariańskie, czy też nie. Ale my nie należymy do żadnych z nich. My nie jesteśmy ani wegetarianami, ani niewegetarianami. My jesteśmy transcendentalni.
Zainteresowani jesteśmy jedynie Krishna Prasadam. Spróbujcie popularyzować Krishna Prasadam tak, jak już to robicie. Ludzie naturalnie zostaną wegetarianami bez żadnej okropnej propagandy. Obrazki Mahadżanów czy podobne obrazki dla propagowania konkluzji Bhagavata powinny być naszym celem. Inne obrazki, które pokazują tak wiele różnych tematów, takie jak na przykład my przestrzegamy czterech zasad, na przykład nielegalny seks. Możemy publikować tak wiele obrazków pokazujących nielegalny seks, życie, nielegalny seks, ale to nie pomoże naszej sprawie. To nie pomoże naszej sprawie. Podobnie możemy głosić propagandę przeciwko zarzynaniu zwierząt, ale to też nie pomoże naszej prawdziwej sprawie. Świadomość Kryszny opiera się o czyste zrozumienie, nie o jakąś sentymentalną prowokację. To jest bardzo ważne. To, co Śrila Prabhupada mówi w tym liście, to jest naprawdę, to jest tak wiele punktów, to jest jeden list, ale każde zdanie jest po prostu, można by napisać parę książek na ten temat. Ludzie muszą być inteligentni, wystarczająco inteligentni, aby przyjąć ten ruch świadomości Kryszny, nie będąc poruszonym przez jakieś sentymentalne fale. Zawsze powinniśmy pamiętać, że my nie należymy do żadnej z grup takich jak karmi, gyani czy jogini. No tutaj też właśnie to jest taki znowu bardzo ważny punkt. My nie należymy do żadnej z tych grup. Nie utożsamiamy się z joginami, z gyanimi, z karmimi, z niczym takim. Dalej Prabhupada mówi, należymy do grupy czystej służby oddania. To jest nasza grupa, grupa czystej służby oddania. Podążając śladami wielkich Mahadżanów. I tu teraz jest coś znowu bardzo mocnego. Naszym celem powinno być to, że my jesteśmy po jednej stronie, a wszyscy inni znajdują się na drugiej stronie. Wszyscy inni znajdują się na drugiej stronie. My jesteśmy po jednej stronie, a wszyscy inni są po drugiej stronie. My Deprecjonujemy każdego, nawet tego, kto jest przeciwny rzezi zwierząt. W Chaitanya Charitamricie jest jasno powiedziane, że istnieją dwie klasy czynności. Są pobożne i niepobożne. My nie przychylamy się do żadnych z nich. Nie przychylamy się również do żadnych filozoficznych spekulacji. My po prostu trzymamy się Kryszny i pragniemy pełnić transcendentalną, miłosną służbę dla Niego. No i to jest bardzo wspaniałe. Wspaniała definicja, wspaniały kierunek, wspaniała medytacja. Nie jesteśmy zainteresowani niczym innym, jak tylko służeniem Krysznie i trzymania się Kryszny. Dalej Prabhupada mówi, to powinien być nasz główny cel, a polityka Back to Godhead musi być spełniana w tej linii działania. Mam nadzieję, że zrozumiecie mnie właściwie. Coś Prabhupada mówi, że ma nadzieję, iż zostanie właściwie zrozumiany, bo no właśnie, bo tego rodzaju przekaz, czy takie słowa mogą zostać niezrozumiane właściwie. Jest takie niebezpieczeństwo tutaj, duże, duże niebezpieczeństwo niezrozumienia Prabhupada we właściwy sposób. Więc Prabhupada wyraża obawę. <laughs> Mam nadzieję, że zrozumiecie mnie właściwie. Każdy, kto nie jest osobą świadomą Kryszny, jest rzeźnikiem. Ale słowa co? Drodzy weganie, drodzy wegetarianie, każdy, kto nie jest osobą świadomą Kryszny, jest rzeźnikiem. Nawet tak zwany pobożny człowiek, który nie jest w świadomości Kryszny, również jest rzeźnikiem. Dlatego, że zabija? Dlatego, że zabija. Ja nie zabijam, ja jestem weganinem, wegetarianinem, ja nie zabijam. Zabijasz. Dlatego, że taka osoba zabija sama siebie. Zabija sama siebie. Więc według nas każdy jest rzeźnikiem i każdy jest również złodziejem. <laughs> Dlatego, że cieszy się tym, co należy do Kryszny. Próbujemy cieszyć się tym światem. Teraz też wszyscy walczymy o lepsze jutro, bo jest tak źle, że już prawie, że gorzej być nie może, więc chcemy lepszego jutra. Będziemy walczyć o to, co? Żeby znów móc się cieszyć tym, co do nas nie należy, a tym, co należy do Kryszny. Złodzieje, <laughs> rzeźnicy i złodzieje. Więc jak możemy rozróżniać pomiędzy tym, kto jest uczciwy, a nieuczciwy, pomiędzy rzeźnikiem i tym, kto rzeźnikiem nie jest? Naszym jedynym testem jest to, jak ktoś podejmuje świadomość Kryszny. I nawet jeśli tak zwany rzeźnik przyjdzie do nas, my go przywitamy i powiemy intonuj Hare Krishna.
To już jest koniec tego listu. Także krótko mówiąc, nie jesteśmy wegetarianami, jesteśmy zainteresowani prasadam. Śrila Prabhupada kiedyś powiedział również, że jesteśmy prasadianami. Prasadianami to jest taki termin. Przyjmujemy Krishna prasadam, czyli pokarm, który został ofiarowany Krysznie. Pokarm, który jest nieofiarowany, jest grzechem. Dlaczego? Dlatego, że w tym też jest przemoc. To nie jest tak, że wegetarianin wolny jest od przemocy. Cały proces pozyskiwania jakiegokolwiek pożywienia w tym materialnym świecie oznacza przemoc. Dlatego, że jeżeli chcesz nawet zaorać pole, to orając to pole, zaorasz parę żyć na tym polu. Także to nie ma co nawet tego dyskutować. Tam jest po prostu uwikłanie w grzech, w działanie grzeszne, dlatego że to nie jest nic wspaniałego zaorać pole i z tym polem zaorać ileś żyć. Poza tym no tutaj to, co Prabhupada poruszył też kwestię bycia złodziejem. Wszystko należy do Kryszny. Jeżeli my tego nie ofiarujemy, to i cieszymy się niezależnie od tego, to jesteśmy w kategorii złodzieja. Tak czy inaczej, to jest bardzo wiele punktów, które można by szeroko potraktować i omówić i myślę, że warto by je omówić. Można by osobno różne z tych punktów tutaj rozwinąć i poruszyć. A natomiast na dzisiaj to może już tyle. Pozwolę sobie skończyć teraz. No jest to tak czy inaczej temat do dyskusji. Na pewno szeroki temat, można by tu wiele punktów poruszyć i zastanowić się nad tymi wszystkimi kwestiami. Tak czy inaczej, odpowiadając na pytanie, czy jestem wegetarianinem, nie, nie jestem wegetarianinem, jestem Krishna Prasadianinem. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Wszyscy są mile widziani, wegetarianie i niewegetarianie. Niech każdy intonuje Hare Krishna, niech każdy zacznie ofiarować pokarm Krysznie, ale to już jest jeden myk. Nie wolno ofiarować mięsa, nie da się, Krishna nie je mięsa. Trzeba ofiarować pokarm, który jest pokarmem wegetariańskim. To już cała jest sztuka na ten temat, trzeba sobie troszkę poczytać, chociaż nie jest to trudne. Ofiarowanie pokarmu jest bardzo łatwe, tak naprawdę jest bardzo prosty proces, ale ten proces zmienia całą sytuację z grzesznej na pobożną, na czystą, na duchową, na oczyszczającą naszą egzystencję. Pokarm nieofiarowany zanieczyszcza nas coraz bardziej, natomiast pokarm ofiarowany Krysznie oczyszcza nasze serce. Świadomość Kryszny to jest to proces, w którym wszystko zostaje uduchowione, nawet pożywienie. Każdy aspekt naszego życia zostaje uduchowiony. Także oprócz intonowania Hare Krishna uczymy również tego, jak jeść w sposób duchowy w tym świecie, bo dopóki jesteśmy w tym świecie i mamy materialne ciała, które wymagają utrzymania poprzez pokarm, no to jeść musimy, ale możemy tę czynność uduchowić poprzez ofiarowanie tego pokarmu Krysznie. Krishna Prasadam ki jai, Śrila Prabhupada ki jai, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Do zobaczenia następnym razem.